Hej, siemano, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Divioner, a to jest jakże bardzo wyczekiwana informacja na temat spolszczenia do gry Europa Universalis cztery. Otóż dzisiaj rano sobie wstałem, godzina siódma trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć w sumie na telefonie i patrzę, informacja od Graj po polsku na, na ich fanpage'u, że premiera dzisiaj jest spolszczenia do Europa Universalis cztery. Tutaj e, oczywiście podaję wam informacje na temat tego spolszczenia, w link macie w opisie, gdzie pobrać, subskrybować i w ogóle tutaj na ich stronie, na ich fanpage'u macie mm, dokładny opis te, tego, że spolszczenie z jakim patchem jest e, zgodny i, i tak dalej, i tak dalej, do jakiej wersji. Mm, co prawda nie jest to spolszczenie do wszystkich D L C i tak dalej, ale jest e, spolszczone w pełni do, yy, do wersji jeden siedem. Więc tutaj macie twórców <clears throat> tego spolszczenia, jest ich bardzo dużo, trzeba oddać im naprawdę yy, spory szacunek za to, że zrobili spolszczenie do yy, tej gry. <clears throat> I yy, możliwość pobrania tego spolszczenia w wersji yy, zero jeden jest na Steam w Workshopie. Czyli podaję wam linka, z mojej strony to by było na tyle, bo ja muszę już iść do pracy <laughs> i trzymajcie się do serii z Europy Universalis cztery. Na razie.